Natomiast tutaj znaleziona moneta jest w ręku gospodyni, w ręku Boga. Jak myślisz, jeśli Bóg ciebie znalazł, czy On ciebie znalazł po to, żeby później ciebie jakby rzucić znów z powrotem w wir niezrozumiałych rzeczy i w ciemność zakamarków życia? Bóg ciebie znalazł po to, żeby ciebie trzymać. I jeśli już On ciebie znalazł, to znaczy, że plany Jego względem ciebie spełnią się. I w Starym Testamencie było tak, że wierzono tak, że grzesznik potrafi zanieczyszczyć świętego, uświęconego. Jezus pokazywał co innego. On pokazywał, że łaska oczyszcza grzesznika przez dotyk. Dotykając trędowatych, tego nie wolno było robić, Jezus demonstrował wszech i wobec, że moc łaski jest większa niż moc grzechu i zanieczyszczenia. Święty dotykając nieświętego nie stawał się brudnym, tylko brudny stawał się czystym. I tak działa łaska. I obraz monety bezwolnej, która nawet nie może zawołać, był używany bardzo często przez ojców Kościoła, uczniów, na przykład świętego Jana, którzy uczyli, nasza wola jest tak zepsuta, że ty nawet nie możesz poprosić o pomoc. Ty nie możesz nawet pomyśleć swoim wysiłkiem woli, że można przyjść do Boga. Marcin Luter też, ojciec reformacji, tak uczył, że nasza wola jest zepsuta, my nie mamy wolnej woli, nasza wola jest zniewolona przez diabła i ty nie możesz zawołać do Boga. W sprawach, prawda, żyć duchowych ty nie możesz zawołać do Boga. Mamy wolną wolę co do zrobienia sobie jeść, pójść, coś zrobić, tak, takich życiowych, ale w duchowych sprawach nasza wola jest zniewolona, co często może się odbijać też na takim codziennym życiu, że przez zniewoloną wolę ty nawet nie możesz normalnie żyć w spełnianiu swoich codziennych obowiązków. I Bóg ciebie też przychodzi, ratuje, kiedy ty nawet o tym nie myślisz. I tutaj ojciec nazywa marnotrawnego syna jako tego, który wrócił do życia. Do życia wracamy poprzez nawrócenie. A tutaj moment nawrócenia kiedy nastąpił? Przecież syn wejrzał w siebie i nawrócenia tam nie było. Tam była kalkulacja, wrócę do taty, który ma pod dostatkiem żarcie. Ten syn ożył, bo doświadczył Bożej miłości. Pozwól Bogu dotknąć ciebie swoją miłością.
A moneta, jak pokutowała moneta? Bo tutaj jest napisane na koniec w 10. wersecie, taka będzie radość nad jednym grzesznikiem, który się upamięta. Moneta nie może nawet powiedzieć przepraszam. Moneta nawet nie może pomyśleć, że zgrzeszyła, ale ponieważ została znaleziona, Jezus nazywa to nawróceniem, upamiętaniem. W jaki sposób upamiętujemy się? W jaki sposób nawracamy się? Kiedy dajemy się Bogu porwać, kiedy mówimy Bogu tak, dobrze, że mnie masz. Dobrze, że mnie znalazłeś, dobrze, że umarłeś za mnie. I to samo z owcą. Owca jest brana na barki, jest niesiona do domu, jest wielka radość. I siódmy werset mówi, większa będzie radość w niebie z jednego grzesznika, który się upamięta. Owca się nie upamiętała sama siebie, ona nie przyszła do pasterza, mówi, halo, nawet nie zauważyłeś, że mnie nie ma. <laughs> Oto jestem. Nie było tak. To pasterz ją znalazł i to się nazywa upamiętaniem. Prawdziwe upamiętanie przychodzi wtedy, kiedy doświadczamy miłosierdzia i miłości Bożej.